Hanko, nie żartuj ze mną i nie dręcz, Hanko, mnie nadaremno. Ja przecież wiem na pewno, tęsknisz też i kochasz mnie, bo oczy twe mi mówią tak, gdy usta mówią nie. Więc czyżbyś, Hanko, już zapomniała, jak przy księżycu mnie całowała? Zostały mi wspomnienia, ust twych drżenia dziś mi brak, więc nie dręcz dłużej i powiedz.